Siemaneczko widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną dzisiaj Leny nie ma, ona będzie, z tym, że Lenka jest chora. Ja zaraz Wam wszystko opowiem, na samym początku chciałam z Wami się oczywiście przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na mojego Instagrama i na mojego TikToka, zapraszam Was na kanał do Leny i na kanał do Werki. Dobra, i słuchajcie, ogólnie wstałam sobie rano, wyszłam na siłownię i dostałam wiadomość, że Lena wymiotuje. Wróciłam do domu, Lenka słabiutka była, wypiła herbatę i poszła spać. No i wiecie, daję jej teraz totalnie, żeby odespała jak najwięcej, żeby wypociła z siebie to, nie wiem, co się po prostu stało wczoraj w nocy, było wszystko dobrze i dzisiaj rano takie coś. Nie fajnie, bo są wakacje, a biedulka po prostu śpi i się źle czuje. Ale wpadłam na taki pomysł. Lena wczoraj jeszcze w nocy, jak tam robiłam jej z koralików kwiatuszka, bo tam zapomniała, jak się robi, mówiła, że czy umiem wisienki. Ja mówię, że nie, nie umiem. Musiałabym zobaczyć i w ogóle, ale już było późno, bo to było już przed północą i ona mówi, no, że ona nie umie robić, ja by chciała. I powiedziałam, że a to się nauczymy jeszcze. I jakby temat, koniec tematu. I teraz pomyślałam, że zrobię jej bransoletkę właśnie z wisienkami i znalazłam sobie tutoriale na TikToku, więc ja zabieram koraliki, tak żeby ona o tym nie wiedziała i jak wstanie i mam nadzieję, że się będzie lepiej czuła, to po prostu dam jej tą bransoletkę. Idziemy do pokoju. Najgorzej, bo ona sobie kupiła teraz takie koraliki szklane, ale one są takie duże i ja nie chcę z nich robić wisienek. A widzę, że nigdzie w tych małych nie ma czerwonego koloru, ale poszukam, bo ona ma takie, pokażę Wam, takie pomieszane koraliki też ma. Część ma posegregowanych, a część ma pomieszanych. Bidulka śpi sobie. Widzicie, tu są te szklane, ale one są duże. Ja bym chciała zrobić z tych, ale tu nie ma czerwonego, chyba że wezmę ten. Albo poszukam właśnie, widzicie, w takich kurde wysypiskach. Tylko ja tutaj nigdzie nie widzę czerwonych, takich małych kuleczek. Tutaj też już nie ma, bo tu są jakieś takie, widzicie. Pokażę Wam, jak mi wyjdzie bransoletka. Dobra, kochani, jakoś zrobiłam. Trochę z innych kolorów, no bo nie umiałam znaleźć tych czerwonych. Ale patrzcie, tak to wyszło, tak to jest całościowo, więc mam nadzieję, że Lence się spodoba. Na razie jej nie budzimy, niech ona sobie odpoczywa. Ja idę zmontować szybko film i zobaczymy się, jak Lena wstanie. Dobra, mamy 14:30, Lena się obudziła, mówi, że się już dobrze czuje, że miała super sen, że jest w Porsche. A patrz, co ja ci zrobiłam. Tu mamy Lenę. Już się lepiej czuje, księżniczka?
Tak, bo wymiotowałam.
No, a popatrz, daj rękę. Dobra.
Czekaj.
<laughs> Ale masz fryzurę. Daj rękę.
Nauczyłaś się robić wisienę?
No, nauczyłam się robić wisienki, żeby ci zrobić przyjemność, tylko nie miałaś czerwonych, więc zrobiłam z takich kolorów i mówię, jak Lenka wstanie, to będzie miała niespodziankę. Podoba ci się? Przymierz, czy jest dobra?
Tak, jest idealna.
No, mierzyłam ją swoimi...
Znaczy, no i tutaj spada,
No, można ją zmniejszyć zawsze, bo mierzyłam z tą bransoletką z Barcelony, tylko że ona jest z grubych koralików, a ja robiłam z cienkich.
no ale i tak jest ładna.
Podoba ci się? Dobra, teraz Lena może sobie podpoczywać jeszcze troszkę.
Ale weź mi to miskę, bo ja zaraz żegnam, jak na nią patrzę.
Dobra, ale ja już ją umyłam. Dobra, więc tak, ja idę robić rosołek, bo żeby księżniczka miała rosołek, żeby dodał jej dużo mocy i co?
Jeszcze nim żegnam.
No mam nadzieję, że już jest koniec wymiotów, już leki wzięła, więc mam nadzieję, że będzie ok. Mam nadzieję, że to przejdzie, zobaczymy. Teraz herbata się robi, więc zobaczymy, jak żołądek przyjmie herbatkę i mam nadzieję, że wyzdrowieje. A teraz odpoczywaj z Kloiśką sobie.
Ja jak dostałam herbatkę, nie?
No.
Ten, no to miałam tak, że ciągle żygałam, nie?
No.
Dostałam herbatkę i miałam jakoś 20 minut spokoju.
No niestety i takie dni bywają. Mam nadzieję, że to jednak nie jest nic poważnego i że nie będziemy musieli do szpitala, bo już się zestresowałam rano i mówię, jak nie przestaniesz, mówię, to jedziemy na szpital, bo mamy niedzielę, więc lekarze są zamknięte.
Bo ja mamę wystraszyłam jeszcze, bo ja wysłałam jej zdjęcie tutaj i tutaj.
Ja mam to zdjęcie tu wkleję i ona mi wysłała, jak ja byłam na siłowni, to zdjęcie, że ją boli tutaj i wiecie, to, dla mnie to wygląda jak siniak jakiś, jakby, nie wiem, coś się działo w środku brzucha i ona teraz się obudziła, ja mówię, żeby zobaczyć ten brzuch jeszcze, a ona mówi, ale tutaj było takie czerwone, to czarne to marzak. A ja myślałam, że wiecie, jakiś sinior, że coś się stało. Wysyłałam już zdjęcie do czata GPT, a on też już, że brzuch jest taki zasiniony, że jeśli są wymioty, to już w ogóle dzwonić po pogotowie, żeby przyjechało do domu, więc byłam mega zestresowana, ale cieszę się, że już jest lepiej i że Lena się lepiej czuje. Tak, Lena musiała po prostu odespać całe choróbsko. Dobra, ja lecę, wy se chillujcie, włączam ci wiatrak, żeby cię chłodził.
I mama powiedziała, że dobrze, bo wtedy jak nie miałam wiatraka, to byłam cała spocona po prostu.
No, ale już jest lepiej.
Jeszcze pooglądałam bajkę z tobą.
No, już jest lepiej, więc cieszy mnie to bardzo. Tu mamy rosołek, tu Lenka. Pokażesz, co robisz?
Rysuję i mam pomysł, bo to się tylko na czarnoskórych wychodzi ładnie. Więc ja robię, maluję.
Pokażesz nam potem?
Tak, pokażę.
Dobra, a ja oglądam twoje 5 minut.
Skończyłam.
O kurcze, mega ładnie.
Inspirowałam się dosłownie takim samym i nauczyłam się tutaj wklejać rzeczy i sobie wkleiłam te rzęsy tutaj i no.
Bo też inspirowałam się podobnym tym.
Mega wyszło. Dobra, jak widzicie, Lena się już czuje lepiej.
Ja muszę dać, żeby tańczyć.
Tak. My lecimy na plac zabaw, no trochę, żeby Lena trochę pooddychała sobie, wiecie, świeżym powietrzem, Boże, jest tak gorąco. A potem wymyśliłyśmy, że Lenka wrócimy do domku, Lena się umyje, właśnie umyje sobie włoski i chodź tędy, tędy chodź. I będziemy uczyć się, żeby zrobić te takie warkoczyki, wiecie, na całej głowie, bo my już dawno temu kupiliśmy włosy, bo Werka miała się na nas uczyć. Finalnie się nie uczyła i nam zostały. I wymyśliłyśmy, że Lenę zrobimy, jak mi wyjdą, bo ja jestem kiepska we fryzury, jak wiecie. Ale oglądałam parę TikToków i mam nadzieję, że wyjdą, że jeśli wyjdą już, to że faktycznie wytrzymają. Ale teraz lecimy na plac. Jesteśmy na placu, nas nie będzie słychać, bo trochę wieje, więc my się bawimy. Jest mega gorąco i super, że jest ten wiaterek, bo przynajmniej trochę nas to chłodzi. Patrzcie. Rano umieranko, a teraz huśtanko.
Znowu zapomniałam, że mam ręce i się...
Tak, Lena ostatnio często zapomina, że ma ręce i po prostu się rozhuśtała i chciała skoczyć i skoczyła nogami, ale została rękoma i się...
Tak.
No Boże, to jest po prostu mała kaleka.
A to jest szok, że ja jeszcze żyję w ogóle.
<laughs> Dobra, my się bawimy tutaj na placu, a potem lecimy do domu próbować robić warkocze. Lena chciała pozjeżdżać, ale nie idzie to.
Ale patrzcie to.
Patrzymy. Co za chuligan. O Boziu, Lencia. Uważaj na pajęczyny. Pani po zabawie Lena kaleka obtarła sobie nogę i stwierdziła, że ona chce wracać do domu. <laughs> Więc wracamy do domu i Lena...
W ogóle spotkaliśmy muchę w zebry.
Tak. Dobra widzowie, mamy taki kolor, on jest tu taki wiśniowy, tutaj jest czarny. I teraz zrobimy jednego próbnego, bo jeśli nie wyjdzie, to Lenka sobie po prostu już zrobi taką całą pielęgnację włosów z olejowaniem i w ogóle, żeby ładnie ten. A jeśli wyjdzie, no to po prostu olejemy <laughs> olejowanie i zrobimy sobie tylko, wiecie, mycie głowy, odżywka, maska i potem będziemy robić warkocze, jeśli wyjdą, więc mam nadzieję, że wszystko się pięknie uda, bo w sumie jestem mega ciekawa i jestem mega ciekawa, ile mi to zajmie. Dobra widzowie, to jest pierwszy taki próbny. No, jest trochę daleko od skóry głowy, co prawda, i początek trochę zepsułam, <laughs> ale myślę, że przy którymś warkoczyku to ogarnę, a pierw będziemy robić od dołu, więc takie nie będzie tego widać.
Mi się podoba takie coś.
Ale to i tak może być na kilka dni, możemy to zdjąć.
Ja bym chciała na przykład dotąd mieć to.
Dotąd. No to dobra, to tam potem długość ogarniemy, grubość ogarniemy, bo nie wiem, wydaje mi się, że za mało włosów złapałam.
Albo po prostu dotąd chcę mieć. Do maksa tylko... Nie do żadnego maksa, nie za maksa, ale No wiesz, do takiego.
No. Dobra, będziemy ogarniać podczas i wydaje mi się, że wziąłem za dużo włosów, a za mało włosków od Lenki.
Żeby to obciąć po prostu.
Ale nie wiem, bo ja się uczę <laughs> i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale ładne są.
Lena teraz zleci się kąpać, tylko jego rozplotę. Ja sobie przygotuję.
Muszę?
Tak, bo musisz włoski umyć, bo masz tłuste i żebyś miała skórę głowy umytą już fajnie. Więc ja lecę szykować włosy, a Lena leci się kąpać i suszyć włosy. Dobra, widzowie, <laughs> mamy połowę głowy.
Ja nie lubię dlatego dwóch kocyków tak.
Mamy połowę głowy, a robimy już to 2 godziny, bo zaczęliśmy o 18:55, a jest 20:55.
Patrzcie. Jest 20:53.
No 55 zaraz będzie. Więc dużo pracy przed nami jeszcze, ale myślę, że już tak połowę głowy mamy, więc lecimy dalej i mam nadzieję, że one wytrzymają.
Jest G.
Dobra, widzowie, jest 23:14.
Robiliśmy je 4 godziny.
No, jestem już tak zmęczona. Jak na pierwszy raz uważam, że nie poszło mi najgorzej, a ja mam naprawdę, nie mam zdolności do fryzur. Może jak poćwiczymy, zobaczymy, ile one wytrzymają, albo kiedy na nie się znudzą. Tum, tum. I co?
Jest dziwne, czym się łysa.
No kurde, wydaje mi się, że...
Tutaj, tu ten jest mega nisko. Ten tutaj jest.
No wiem, no kurczę, no ja tak nie potrafię, uczyłam się na szybko dzisiaj.
Ale jest pierwszy raz i jest spoko.
Tak, tylko ten jeden tutaj nam odstaje, ale liczę, że jak Lena będzie spała, czekaj, liczę, że jak Lena będzie spała, to to się uklepie, a jak nie, to się po prostu jutro poprawi.
I widziałam dziewczyny też. Dziewczyny w ogóle też na...
No co?
Inne dziewczyny też mają takie, że one właśnie mają tak nisko. Tutaj nisko, tutaj wyżej, bo mają takie no.
Dobra, no to było pierwszy raz. W ogóle nie widać tego koloru, tego bordowego, no.
Bortowego. Bo się zmieszał z moim, ale też go widać.
Wygląda... Troszkę widać, ale tak ogólnie wyglądają na ciemne włoski. Dodaliśmy takie ozdoby. Ja sobie je kiedyś kupowałam w Wiśle, jak byliśmy.
I jeszcze były te gwiazdki.
Gwiazdki, ale Lena gwiazdek nie chciała i jest tak.
Teraz się czuję w ogóle jak Kalina Malina, nie? Jak oni...
Jeśli ona w tym pochodzi chociaż 3 dni, to będę zadowolona, bo naprawdę strasznie długo to robiłam.
Ale do tego fitu nie pasują ogólnie.
No dobra. Jak coś, to zdejmujemy, nic się przecież nie dzieje. Tak więc dajcie znać, jak wam się podoba, jak mi poszło. I co, może będziemy jeszcze kiedyś mieli drugą próbę? Może, bo mam normalnie całe palce tutaj popalone, tu aż mam bąble, ale tego nie widać w kamerze.
Mama na sam koniec mnie oparzyła.
No, bo wiecie, zabezpieczałam te końcówki. No ale nic.
Ja jestem ciekawa, jak założę bluzę, czy się nie zniszczą.
Lena dzisiaj, widzicie, obudziła się chora, idzie spać zdrowa i z warkoczami. I jestem ciekawa, jak to będziemy zdejmować, jakie będzie afro miała.
No nie zniszczą się, fajnie jest.
Ja nie chcę mieć afro.
No ale na chwilę będziesz miała, będzie śmiesznie. Tak więc wy dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o Leny włoskach i co? I widzimy się w kolejnym. My uciekamy, idę się szybko kąpać, idziemy spać, bo padam na twarz.
Nie mir.
Dobranoc, buziaki, pa!
Pa!